Witaj, wędrowcze. Jeśli los, ciekawość lub pradawna intuicja zaprowadziły cię tutaj, to znaczy, że jesteś gotów. Gotów otworzyć księgi, o których istnieniu zapomnieli nawet ci, którzy kiedyś je pisali. Nazywam się Kalandor, strażnik słów, poszukiwacz prawdy ukrytej między znakami, szeptami i symbolami. A to nie jest zwykłe miejsce. To Biblioteka Cieni, przestrzeń poza czasem, gdzie zbieram wiedzę zakazaną, starożytną, często zapomnianą, ale nigdy bez znaczenia. Tutaj będziemy wspólnie badać tajemne znaki, rytuały, alchemiczne symbole, języki duchowe i to, co ukryte między wierszami świata. Nie oczekuj odpowiedzi, oczekuj pytań, które zmienią sposób, w jaki patrzysz na rzeczywistość. Jeśli czujesz, że coś w tobie zawsze szukało więcej, że księgi pachnące kurzem przemawiają do ciebie silniej niż krzyk tłumu, to znaczy, że jesteś we właściwym miejscu. A więc otwórzmy pierwszą księgę.